Witajcie, moi drodzy. Zauważyliście, jak często czujemy się wyczerpani po spotkaniach z niektórymi ludźmi? Mamy wrażenie, że ktoś wyssał z nas całą energię. Dzisiaj zajmiemy się właśnie tym zjawiskiem. Porozmawiamy o tym, jak rozpoznać toksyczne osoby, często nazywane wampirami energetycznymi, i jak zastosować pierwszą podstawową linię obrony. Wszyscy pragniemy zdrowych, prawda, wspierających relacji. Niestety w naszym otoczeniu mogą pojawić się osoby, których działania, choć czasem ukryte pod maską troski czy sympatii, faktycznie podkopują nasze poczucie wartości i wysysają naszą życiową energię. Jak rozpoznać taką osobę? Często słyszymy obietnice zmiany, obiecują, że się zmienią. Bądźmy szczerzy, w przypadku głęboko zakorzenionych, toksycznych wzorców zachowań, zmiana jest mało prawdopodobna. Dlaczego? Ponieważ taka osoba często nie słucha, nie widzi problemu po swojej stronie, więc naprawdę nie miejmy w tej kwestii złudzeń. Wampir energetyczny ma swoje taktyki, często dąży do tego, by osaczyć swoją ofiarę i izolując ją od innych. Krytyka, plotki, skłócanie ludzi ze sobą to narzędzia, które służą jednemu celowi. Samotnymi ludźmi łatwiej manipulować. Kluczowe jest, aby umieć rozpoznać, czy ktoś z waszego otoczenia posługuje się taką formą agresji energetycznej. Pamiętajcie, nie za każdym szerokim uśmiechem kryją się dobre intencje. Ale jest dobra wiadomość. Narzędzia do ochrony mamy w sobie. Kluczem jest czujność i asertywność, czyli wasza pierwsza linia obrony i pierwsze lekcje. Po pierwsze, nauczcie się mówić wprost, bez obwijania w bawełnę. Wyrażajcie swoje potrzeby i uczucia jasno. Nie pozwalajcie na podważanie waszego autorytetu, na umniejszanie waszych potrzeb czy uczuć. Wasze odczucia są ważne. Po drugie, ograniczcie dzielenie się informacjami osobistymi do minimum. Toksyczne osoby szukają słabych punktów. Nie dajcie im tej pożywki. Im mniej wiedzą o was, tym trudniej będzie im użyć tej wiedzy przeciwko wam. Bądźcie też wyczuleni na szantaż emocjonalny. Znane? Nigdy nie masz dla mnie czasu. To często próba wzbudzenia w was poczucia winy i manipulacji. Nie dajcie się na to złapać. Absolutnie kluczowe jest określenie i egzekwowanie granic, zarówno fizycznych, jak i psychicznych. Mówcie stop, gdy sytuacja staje się dla was niekomfortowa. Pamiętajcie, że najprostszą i najskuteczniejszą metodą ochrony jest często zerwanie kontaktu. Kolejna ważna umiejętność to szybkie rozładowywanie napięcia. Wampiry energetyczne często atakują, gdy coś idzie nie po ich myśli, próbując wyprowadzić was z równowagi. Nauczcie się technik, które pomogą wam zachować spokój, spokojne oddychanie, liczenie w myślach, czy po prostu świadome oderwanie się od sytuacji na chwilę. Kluczem jest, aby nie dać się wciągnąć w wir ich negatywnych emocji. W tej części poznaliśmy podstawy, jak rozpoznać, jak postawić pierwsze granice, jak reagować na próbę wytrącenia nas z równowagi. W drugiej części przejdziemy do bardziej zaawansowanych strategii. Szczególnie gdy kontakt z toksyczną osobą jest nieunikniony i odkryjemy, jak wykorzystać naszą wewnętrzną moc. Pozdrawiam serdecznie.